Bossy to nieodłączna część Fortnite. Praktycznie w każdym sezonie tej gry są one dostępne. W tym sezonie jest ich 5 i dropi z każdego z nich medalion, który otwiera sejfy. W tym filmie moim zadaniem będzie zdobycie wszystkich medalionów w 3 grach i przy tym zrobienie chociaż jednego wina. Zostawcie subika i zasięgową łapeczkę, bo powracam do YouTube'a. Bez naszego przedłużania zapraszam do odcinka. Pierwsza gierka i lecimy na wielki lodowiec. Wyskakuję i lecę. Wolna, wolna, pistolecik i dojeżdżamy. Dobra, może jednak jeszcze macy. Pyk. Leży. Nice. Zbieramy i szukamy bossa. Powinien być gdzieś nade mną. Dokładnie tak. Dobra, skoczyłem na dół, bo mam troszeczkę loła. I wracamy do walki. Boss, boss, boss. Tu, tam był. Big. Jeszcze spleszę. Nie wiem, ale widzę typa. Chodź tu, ponczuś. Dobrze, tam jest. Dostaję sporo. Skolapsował mnie. I dobra, leży, okej, nice. Teraz tylko medalion i uciekamy. Dobra, jeszcze tylko otworzę safe. No i git. Wbijamy się do środka. Nice. I sobie lutujemy tutaj elegancko. Jeszcze zbierzemy sobie te bronie i amunicję. I uciekamy ventem. Mega długi vent. O! Deska. Dobra. Słyszałem typa. O właśnie. A lecę w niego 50-50. Nic nie trafiłem. Ale skubany zabudował się szybko. Lecimy dołem, żeby mnie nie trafił. Chyba tylko to potrafi. Cofam słowa. Krzaku, mój drogi. Kochaniutki dostał, ale ja dostałem jeszcze więcej. Na mnie jest. Buduję się do góry. Leży. Medalion, medalion. Jest! Mamy dwa medaliony. No i git. O, beczka, lecimy. Już jest niedaleko, już jest niedaleko. Jesteśmy, tylko trzeba teraz... Otwieramy i jak pipka wchodzimy na drzewo. Skrzynka się otworzyła, nikogo nie było, więc... Zbieramy lucik. No tragiczny, ale dobra. Lepiej mieć niż nie mieć. Ktoś mnie shitonuje. Taktyczna ucieczka. Spokojnie, zaraz po niego wrócimy i przesądzimy los. Lokalizacja go? Nie widzę. A po co tak? Można normalnie. I dead. Mamy. I pijemy biga. Jeszcze weźmy sobie tą apteczkę szybko. Jeszcze jedna walka nas czeka. Dead. Szybki frag. Kolejny typ. O Boże, zabudowałem się samemu. Dobra, tyle w temacie.
Druga gierka, tym razem polecimy sobie na wielki lodowiec. Szybkie picie. I jeszcze trzecia, bo się loma. W sensie zbiłem mu tarczę pierwszy raz. Odpoczynek. Medalion. Mityk. Medalion i wchodzimy do safe. Jeszcze tylko gold. Jeszcze więcej golda. Jeszcze więcej golda. Amunicja. I zawijamy. Posiadłość przepychu? Postarajmy się tam dojść. No bo deska. No dla prezesa, no. O Boże, o Boże. Cały cmentarz rozjechałem. Ja nie będę miał prawka chyba nigdy. 250. No już jestem tak blisko, że to jest niemożliwe. Chilluj bombę. Zebrał nam tygryska, więc postaramy się znaleźć i zabić. On udaje... Nie ugadaj, że on udawał bossa. To nawet nie był ten gracz, który ma ten medalion. Ten gracz ogarnia, na pewno bardziej niż ja. Błagam. Tak! Zabiłem. Mamy medalion. Tygrys. Chodź tu. Chodź tu, tygrys. No, mogę wziąć ten medalion? Dziękuję bardzo. A jeszcze chcę wziąć moją mityczną broń. Tak. Dwie mityki. I kolejne dwa te. I do skończenia mojego challenge'u został mi tylko jeden mityk, a została nam tylko jedna gra, więc powinniśmy dać radę. Bandaż. Drugi, szybciej, szybciej, szybciej. Trzeci. No trudno. Wezmę sobie tą mityczną broń jeszcze i będę miał wtedy taki OP loot. To jest niesamowite. Otwieramy. Nunchako. Do strefy, auto, wsiadamy, jedziemy. Ostatni medalion, bo widzę gościa z medalionem. Tutaj Peter Griffin. Umrzyj. Tak! Mamy wszystkie medaliony. Wszystkie! Oprócz jednego, ale ten jeden to jest ten, który mieliśmy w tamtej grze. Czyli Peter Griffin. Czyli udało nam się zrobić challenge w dwóch gierkach. Ale gdzie są te jego mityczne bronie? Ale mamy wszystkie amulety. Teraz mamy ten. Ile mamy teraz amuletów? Teraz mamy 4. Nam brakuje niby jednego, ale mieliśmy ten jeden w tamtej grze. Więc udało nam się zrobić ten challenge nie w trzech, a w dwóch grach. I mamy to coś. 4 medaliony. No i nice. Trzeba naprawdę uważać. Postaramy się jeszcze ogarnąć wina tej gierki. Mamy strefę. Kolejny typek. Bo tak zrobię. 123, ale miałem laga, więc się boję. Nie, no nie chcę być pipką. Ale on też, on pokaż jaja, no pokaż. Jaja leży, ale mówi się trudno i wjeżdżamy w nich. Jak w masełko jeden, ale mam aima. Niezły aim.
Leży. Drugi. Leży. Ale to są jakieś borowiczki. Legendarny. Wszyscy mają legendarne bronie. Co jest? Mamy full maca. Jaki mamy piękny loot. To jest po prostu niesamowite. Polećmy sobie szybko na karkołomne do strefy. Fura, pasażer z tyłu i czekamy na grę. Dosłownie tu nikogo nie ma. Chyba prowadzę i jedziemy stąd. Mam typa. Fura, wyjazd. Przejechałem go? Tak, przejechałem go. I leży. Naprawdę nienawidzę tego celownika do pompy, to mnie mega wkurza. Pompa mi się zawsze kojarzy z takim normalnym celownikiem, takim na dystans. Na przykład jak ten. Kolejny typ. Wchodzę z nim w fighta. O Boże, zlagowało mi. Wbijam się dwa kroki z mitycznego. Gdzie ty jesteś, Ponczusiu? Misiu kolorowy. Wygraliśmy. No i git. Z wszystkimi medalionami wygrywamy, więc mega git. Podoba mi się to. Jeśli podobał wam się ten materiał, możecie strzelić suba, zostawić łapkę w górę, żeby było więcej takich filmów. Może też nagram filmy z jakimiś moimi znajomymi, wtedy może będzie ciekawiej, jakieś arenki czy coś, więc zostawcie komentarz, co chcielibyście na tym kanale zobaczyć. Dobra.